Cześć! Dzisiaj ląduje nam na tapet taki oto padzik Xboxowy. Jak widzicie, wersja limitowana dla gierki Starfield. No, zapowiada się całkiem fajnie, muszę przyznać. Bardzo mi się spodobał od razu. Zobaczymy sobie, co tu mamy w pudle, chociaż za wiele się nie spodziewam przy tych wersjach standardowych pada. Tak jak tutaj widać, kontroler i baterię. I zerkniemy sobie też, jak on wypada w porównaniu z innymi padami dostępnymi dla Xboxa, zarówno tymi standardowymi, jak i wersją Elite. Dobra, to otwieramy. To jest super. O, to jest fajnie zrobione. No, pudełeczko naprawdę robi wrażenie. Także ten pierwszy look jest spoko. No, są bateryjki. Tutaj tak to wygląda od góry. Naprawdę pudełko fajnie się prezentuje. Niby to jest takie nie, ale wiecie. No, tutaj trochę papierologii, nic specjalnego. Dobra, zerknijmy sobie na padzika. Fajnie się prezentuje. Krzyżak fajniutki. Fajnie, że taki cały wypełniony. Lubię takie. O, spusty super. Fajnie wyglądają takie przezroczyste spusty. Naprawdę robi to robotę niezłą. No, także fajnie, fajnie to jest zrobione. Widać, że z taką dbałością o szczegóły. Fajne są te opisy nawet. Tutaj nawet chociażby ta ikonka baterii. Co ważne, tutaj całe uchwyty, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz, są pokryte gumą, także chwyt jest taki bardzo solidny. Bardzo, bardzo, wiecie, chwyt jest taki bardzo solidny, nie ma się do czego przyczepić. Także nawet spocone dłonie nie będą miały tutaj problemu z porządnym, takim dobrym chwytem. Nic nie będzie się na pewno ślizgało.
No i co? A pod kątem samego pada i Starfielda, to tutaj widać, że mamy fajnie porobione pod samego Starfielda opisy na padzie. Tutaj można się domyśleć, że na bumperach będziemy mieli jakieś tam skanowanie, tutaj przełączanie trybów, może właśnie tego skanowania. No kurczę, przyspieszenie. Fajnie, fajnie to jest zrobione naprawdę z taką, widać, dbałością o to, do czego to ma służyć przede wszystkim. Także pod Starfielda padzik idealny i zerkniemy sobie od razu, jak on się prezentuje względem na przykład starszego pada, którego tutaj wyciągnąłem, czyli Xboxowy pad też swego czasu jeszcze od Xboxa One z limitowanej edycji Sea of Thieves. I no, jest dosyć podobnie, aczkolwiek nie ma tutaj aż takiej dbałości o szczegóły, jeśli chodzi o Sea of Thieves. Nie ma też, w starszych padach nie było też żadnych ogumowań. Także tutaj naprawdę duży plus dla tego Starfieldowego pada. Jeszcze sobie porównamy z padem Elite. I tutaj, jak widzicie, no tutaj już wygląda to dość podobnie, chociaż Elite jest też znacznie cięższy. Także to już zależy od preferencji. Jest też tutaj ogumowany, także to jest akurat ok, że jednak w tym niby standardowym padzie mamy ogumowane uchwyty. To jest spoko. No dobra, to taki był szybki look, szybki unboxing pada. No myślę, że mogę go spokojnie, spokojnie polecić. Dzięki za oglądanie. Wrzucajcie lajki, dajcie subika i zapraszam do następnego materiału. Hejka!